W lipcu tradycyjnie jak co roku do Goodwood przybyli najwięksi producenci, właściciele i entuzjaści motorsportu, a także wyjątkowych supersamochodów. Dziś przedstawię Wam moich 5 najciekawszych premier na jednej z najważniejszych imprez motoryzacyjnych na świecie. Jedziemy! Ale zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to zapraszam Was już 12 i 13 sierpnia na tor Kielce, gdzie odbywa się w tym roku pierwsze takie wydarzenie muzyczno-motoryzacyjne Auto Moto Fiesta. Przez cały weekend macie zapewnione takie atrakcje jak strefa wystawców, czyli perełki motoryzacyjne z wielu regionów świata, samochody japońskie, amerykańskie, niemieckie, włoskie, w tym modele zabytkowe oraz po tuningu, najnowocześniejsze i najbardziej szalone motomodyfikacje, jakie można sobie wyobrazić. Nie mogło oczywiście zabraknąć strefy handlowej, gastro, chill, a także zabaw dla najmłodszych gości festiwalu. Na scenie wystąpią dla Was topowi artyści reprezentujący różne gatunki muzyczne, tacy jak Trips, Drenchill, TD, Don Guralesko i wielu innych. Będziemy tam również i my, a to zawsze doskonała okazja do zbicia piątki i pogadania o motoryzacji w naprawdę fajnym klimacie prawdziwego festiwalu. W opisie pod tym filmem macie wszystkie niezbędne linki do wydarzenia oraz biletów. Link do nich wrzucam Wam także w karcie tutaj. Zaobserwujcie koniecznie profile społecznościowe na Instagramie, bo tam cały czas odkrywane są kolejne karty związane z tą imprezą. Dołączajcie do wydarzenia, kupujcie bilety i widzimy się 12 i 13 sierpnia na torze w Kielcach na Auto Moto Fiesta. A teraz wracamy do tematu dzisiejszego odcinka. Waży tyle co Volkswagen Polo, ale w przeciwieństwie do niego setkę robi w 2,17 sekundy. W końcu możemy zobaczyć, jak wygląda i jeździ długo oczekiwany hipersamochód Bugatti, czyli model Bolide. Bugatti Bolide to prawdziwa uczta dla wszystkich zmysłów. Zaprezentowany jako koncept w 2020 roku nie różni się znacząco w wersji produkcyjnej i to jest jego największa zaleta. Do największej wady przejdziemy za chwilę. To, co charakterystyczne dla Bolide, to przede wszystkim charakter Bugatti, ale tylko w kwestii osiągów, bo wewnątrz próżno szukać luksusu rodem z Chirona. Francuzi tym modelem chcą oddać hołd wyścigowej historii swojej marki i zrobili to według aktualnych trendów. Silnik umieszczony zaraz za kabiną pasażerską to kultowe dla Bugatti 8-litrowe W16, ten sam jaki znajdziemy w Chironie, jednak tu podkręcono je do niewyobrażalnych 1850 koni mechanicznych, Tyle samo momentu obrotowego, co daje nam wspomniane już 2,17 sekundy do setki i 4,36 sekundy do 200 km na godzinę. Auto rozwinie maksymalnie ponad 500 km na godzinę, przy czym osiągnięcie takiej prędkości ze startu zatrzymanego potrwa nieco ponad 20 sekund. Jeżeli już wartość mocy brzmi imponująco, to jeszcze podkręćmy troszkę temperaturę. Wspomniałem, że waży tyle co Polo? Tak, i jest to dokładnie 1240 kg. Jak zatem Bugatti Bolide jest w stanie utrzymać się drogi? Decyduje o tym zaawansowana aerodynamika, gdzie na przykład sam tylny spoiler przy prędkości 320 km na godzinę potrafi wygenerować docisk wynoszący prawie 2 tony. Czas na wspomniany największy minus tego hipersamochodu. W sumie to nawet dwa takie minusy. Pierwszy, wszystkie te liczby są imponujące, ale niestety wykorzystać potencjał Bugatti Bolide będzie można tylko na torze wyścigowym. Nie otrzyma bowiem homologacji drogowej. A drugi minus? Nawet jeśli stwierdzicie, że chcecie kupić torową wyścigówkę od Bugatti, to cena jest równie imponująca co same osiągi i wynosi około 18,5 miliona złotych. Ale nawet jeśli to Was nie przeraża, to Bugatti wypuściło tylko 40 egzemplarzy i każdy już w momencie premiery został zarezerwowany przez najlepszych klientów Bugatti. Jeśli już wyszliście z szoku przy limitowanym Bugatti, to teraz mamy do czynienia z modelem, który powstał tylko w jednym egzemplarzu, a mowa o Ferrari KC23. Auto zostało opracowane wyłącznie dla jednego z największych fanów marki i znanego kolekcjonera. KC23 to dzieło dywizji od specjalnych projektów i jest przeznaczone wyłącznie na tor. Producent twierdzi, że każdy detal nadwozia został zmieniony w stosunku do auta dawcy, którym jest wyścigowe 488 GT3 Evo. Najważniejszymi elementami są drzwi otwierane do góry, które zwykle można zobaczyć tylko w hipersamochodach Ferrari. Wrażenie robią gigantyczne tylne skrzydło i sporych rozmiarów otwory wentylacyjne na bokach, zamykane, gdy nie są potrzebne. Co ciekawe, tylne skrzydło można również zdemontować. Tył auta nawiązuje do konceptu Ferrari Vision Gran Turismo. Samochód został dostarczony klientowi z dwoma zestawami kół. Pierwszy składa się z 18-calowych felg i opon typu slick. Drugi zestaw składa się z 21-calowych obręczy z przodu i 22-calowych obręczy z tyłu. Chociaż wygląd zewnętrzny znacznie różni się od oryginalnego Evo, wnętrze pozostaje zbliżone do kokpitu samochodu wyścigowego, na którym bazuje. Oznacza to pełną klatkę bezpieczeństwa, w pełni cyfrowy zestaw wskaźników i specjalną konsolę środkową pokrytą przyciskami. Kubełkowe fotele są wykończone alkantarą, a za widoczność do tyłu odpowiadają trzy kamery, które przesyłają obraz do trzech monitorów zawieszonych pod sufitem. Nie ma oficjalnych informacji na temat mocy produkowanej przez turbodoładowany silnik V8 o pojemności 3,9 litra, ale uwolniony od przepisów wyścigowych ograniczających samochód dawcę do 600 koni mechanicznych z dużą dozą pewności może generować nawet 670 koni mechanicznych, czyli tyle, co drogowe 488 GTB. Ferrari twierdzi, że KC23 stanowi kuszące spojrzenie na przyszłość supersamochodów. Nie określono przy tym, jakie elementy ewentualnie mogłyby zostać przeniesione do modeli w przyszłości. Niewykluczone, że chodzi o kierunek stylistyczny. Jak widzicie, czy to w przypadku Bugatti, czy Ferrari, nie trzeba być kierowcą Formuły 1, aby móc cieszyć się hipersamochodem z osiągami i technologią rodem z królowej motorsportu. McLaren, który słynie z budowania swoich samochodów z genem rodem z torów wyścigowego, przygotował taki model, który zresztą ma bardzo ciekawą historię powstania. A jest nią gra Gran Turismo Sport. W 2017 roku na potrzeby promocji gry inżynierowie i projektanci McLarena przygotowali wirtualny koncept modelu Ultimate Vision GT. Nic tu nadzwyczajnego, bo takie współprace często bywają. No tak, tylko ktoś w McLarenie wpadł na genialny pomysł i 5 lat później pokazali urzeczywistniony model Solus GT. Jest to jednoosobowy hipersamochód z centralnie umieszczonym fotelem kierowcy, który zasiada w pozycji półleżącej, tak jak w bolidzie F1, dostając się do kabiny przez odchylaną górną pokrywę nadwozia. Kierownica została wyposażona w ekran LCD precyzyjnie wskazujący informacje o jeździe. Dla optymalizacji właściwości aerodynamicznych jednotonowy monokok wykonano z wykorzystaniem włókna węglowego, a także elementów wydrukowanych za pomocą drukarki 3D. 18-calowe aluminiowe obręcze wyposażono w typowe sportowe ogumienie. Napęd McLarena Solus GT to silnik firmy Judd ZI V10 o pojemności 5,2 litra, który umożliwia rozpędzenie się do 100 km na godzinę w 2,5 sekundy i do prędkości maksymalnej 322 km na godzinę. Napęd jest przenoszony wyłącznie na tylną oś przez 7-biegową sekwencyjną skrzynię biegów. McLaren Solus GT jest limitowaną konstrukcją zbudowaną dla wyszukanego grona nabywców. Na samej premierze 25 egzemplarzy zostało sprzedanych za równowartość 16,5 miliona złotych za sztukę. Dostawy zaplanowano na ten rok, ale niestety pojazdy nie są homologowane do powszechnego użytku. Zdolne tylko do poruszania się po torze wyścigowym. Ale dla każdego z nabywców pojazdu wyścigowego przewidziano w zestawie kombinezon kierowcy wyścigowego z atestami FIA, sygnowany kask, a także specjalne przeszkolenie przygotowujące do poruszania się tym samochodem. Co ciekawe, Solus GT to także autor najlepszego czasu toru w Goodwood, pokonując tę wyjątkową pętlę w 45,23 sekundy. Na Goodwood Festival of Speed nie mogło też zabraknąć Lamborghini, ale tym razem wierni fani nie czekali tylko na debiut flagowego Revuelto, o którym już mogliście zobaczyć odcinek na naszym kanale, ale zdecydowanie bardziej oczekiwali na prezentację samochodu, który w przyszłym sezonie ma przynieść włoskiej marce zwycięstwo w legendarnym 24-godzinnym Le Mans, a jest nim model SC63.
W ramach opracowania konstrukcji SC63 Lamborghini zdecydowało się na współpracę z Ligerem, natomiast nadwozie zostało zaprojektowane przez dział Centro Stile Lamborghini i posiada bardzo wyraźne elementy, w tym kultowe światła w kształcie litery Y z przodu i z tyłu. Kolor wybrany dla SC63 to zielony Verde Mantis z czarnym pasem Nero Noctis nad kabiną, przednią maską, dyfuzorem z włókna węglowego, tylną płetwą i błotnikiem. Samochody będą również utrzymane w zielonych, białych i czerwonych barwach włoskiego tricolore z logo długoletniego partnera Lamborghini, szwajcarskiego producenta zegarków Rogera Dubuis. SC63 jest wyposażony w całkowicie nowy silnik V8 o pojemności 3,8 litra z podwójnym turbodoładowaniem, który został opracowany przez inżynierów Lamborghini specjalnie na potrzeby programu wyścigowego. Silnik ma konfigurację Cold V, co oznacza, że turbosprężarki są zamontowane poza kątem osi silnika, ułatwiając ich chłodzenie i serwisowanie. Ponadto rozwiązanie to obniża masę i optymalizuje środek ciężkości samochodu. Moc silnika i układu hybrydowego marki Bosch, która jest standardem we wszystkich samochodach kategorii LMDH, została ograniczona przepisami do 680 koni mechanicznych. Chociaż skrzynia biegów jest standardem we wszystkich samochodach LMDH, inżynierowie Lamborghini mieli możliwość dostosowania jej do swoich wymagań, w tym wyboru przełożeń i poślizgu mechanicznego mechanizmu różnicowego. Układ chłodzenia samochodu zdecydował w dużej mierze o samym projekcie. Zespół zastosował 8 różnych chłodnic, w tym dwie chłodnice międzystopniowe, jedną chłodnicę skrzyni biegów, jeden skraplacz klimatyzacji, jedną chłodnicę systemu odzyskiwania energii ERS, jedną chłodnicę systemu magazynowania energii ESS i dwie chłodnice wody. Począwszy od 2024 roku jeden samochód będzie rywalizował w pełnych mistrzostwach FIA World Endurance Championship, drugi zaś weźmie udział w wyścigach North American Endurance Championship z serii IMSA. 3,5 do setki, 650 koni mechanicznych i tryb drift. Gdybym Wam nie pokazał, o jaki samochód chodzi, pewnie powiedzielibyście, że jest to coś podobnego jak poprzednie prezentowane modele. No to niespodzianka, bo nie. To Hyundai, w dodatku w pełni elektryczny Ioniq 5, ale tym razem ze znaczkiem N. I jest to pierwszy typowo sportowy samochód elektryczny tej koreańskiej marki. Jest to też aktualnie najszybszy Hyundai w ofercie. Ale nie ma być tylko mistrzem prostej, bo Koreańczycy postawili na dużo więcej. W elektrykach największe wyzwanie stanowi przegrzanie i utrata mocy. Hyundai zapewnia, że zwrócił na to uwagę, stosując m.in. niezależne chłodnice akumulatora i silnika oraz opracowując specjalne oprogramowanie optymalizujące temperaturę ogniw w akumulatorze. Będzie można wybrać tryb drag dla krótkiego rozwijania pełnej mocy lub tryb track który utrzymuje najniższą możliwą temperaturę akumulatora i pozwala przejechać więcej okrążeń. I to jeszcze nie wszystko, bo kierowca otrzyma funkcję N-Race mającą wpływ na zużycie energii. W trybie Sprint dostępna będzie pełna moc, z kolei Endurance nieco ją ograniczy, ale dzięki temu spowolni wzrost temperatury i zwiększy wydajność. Jak na auto sportowe przystało, wzmocniono hamulce z przodu, montując tarczę o średnicy 400 mm, ale w tym przypadku kluczowe jest coś innego. Hamowanie regeneracyjne. To domyślny sposób wytracania prędkości w sportowym Ioniqu 5N. Dopiero potem dołączają się mechaniczne hamulce. Dzięki temu zyskamy nieco zasięgu i zmniejszymy ryzyko przegrzania układu w dość ciężkim samochodzie. Producent informuje także o elektronicznie sterowanej szperze, wektorowaniu momentu obrotowego, aktywnym zawieszeniu, wyższym przełożeniu układu kierowniczego oraz usztywnieniu struktury nadwozia. Lista modyfikacji względem normalnego Ioniqa 5 jest naprawdę długa. Elektryki są bardzo szybkie, ale niestety mają jeden poważny minus. Brak w nich tego rasowego dźwięku lub odczuć przy redukcji biegów. No ale nie w Hyundaiu, bo tu też zrobili to po swojemu, opracowując systemy N-Active Sound Plus i N i Shift. Pierwszy ma za zadanie imitować dźwięk silnika 2.0 turbo ze spalinowych Hyundaiów N, razem z charakterystycznymi dla tych modeli strzałami z wydechu. Odpowiada za to 8 głośników wewnętrznych i 2 zewnętrzne. Dla chcących innych wrażeń akustycznych przygotowano też elektroniczny dźwięk inspirowany autami koncepcyjnymi, a nawet odgłosy wojskowych myśliwców. Drugi układ będzie z kolei naśladował działanie dwusprzęgłowej skrzyni biegów, symulując także uczucie szarpnięcia między włączanymi biegami. No dobra, a ile to wszystko kosztuje? Na to musimy jeszcze niestety poczekać, bo producent jeszcze nie ogłosił oficjalnych cen, ale raczej tanio nie będzie. To wszystko, co mieliśmy dla Was w dzisiejszym filmie. Jeśli spodobał się Wam ten odcinek, to pamiętajcie koniecznie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu tego kanału i udostępnienia go dalej. Pamiętajcie też, aby zaglądać na nasze sociale. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!